Cześć i czołem, witam w kolejnych Szpanach i Dzbanach, a w tym odcinku między innymi o locie Jeffa Bezosa w kosmos, czy o nowych wieściach z obozu Netflixa. Także zapraszam serdecznie. Oczywiście najważniejszym prawdopodobnie wydarzeniem tego tygodnia był lot Jeffa Bezosa wraz z trójką innych osób w kosmos. No, te osoby wniosła rakieta New Shepard, a firmą oczywiście jest Blue Origin. Misja rozpoczęła się po godzinie piętnastej dwudziestego lipca i po locie na wysokość około stu kilometrów kapsuła wróciła bezpiecznie na Ziemię. Oprócz Bezosa na pokładzie kapsuły znalazł się także jego brat Mark Bezos oraz osiemdziesięciodwuletnia Mary Wallace Wally Funk, jedna z uczestniczek programu Mercury trzynaście z przełomu lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku oraz Oliver Daemen, holenderski nastolatek i pierwszy płacący klient firmy Blue Origin, któremu bilet opłacił ojciec. To pierwszy załogowy komercyjny lot w kosmos z wykorzystaniem autonomicznego statku, którym w stu procentach zarządzał komputer pokładowy bez udziału człowieka. Na pokładzie znajdowali się także tylko i wyłącznie cywile. Udany załogowy lot New Sheparda pokazuje zatem, iż Blue Origin ma w pełni działającą platformę do kosmicznej turystyki i firma może już planować kolejny taki lot, który ma odbyć się jesienią tego roku. A teraz wróćmy na Ziemię i sprawdźmy, co w Netflixie. A w Netflixie okazuje się, że e, będą opracowywane gry wideo, póki co mobilne. Netflix w liście do udziałowców zdradził nieco szczegółów na temat potencjalnego wejścia w branżę gier. Firma podała, że jest we wczesnym stadium rozszerzania swojego portfolio. Opiera się to między innymi na doświadczeniu z Black Mirror, Bandersnatch oraz Stranger Things. Gry wprowadzane przez firmę będą oferowane w ramach subskrypcji Netflixa bez dodatkowych kosztów, podobnie jak filmy czy seriale. Na początku miałyby to być produkcje mobilne. O Windows jedenaście wiemy już całkiem sporo, chociaż nie znamy dokładnej albo takiej, wiecie, bardziej przybliżonej daty premiery. No okazuje się, że dokumentacja Intela rzuca nieco światła na ten temat. Zgadza się, wiele wskazuje na to, że całkiem wiarygodnie brzmiące informacje na temat premiery zdradził Intel w dokumentacji dotyczącej pierwszych sterowników dla układów graficznych tego producenta kompatybilnych z Windows jedenaście. Odnaleziono informacje na temat tego, kiedy moglibyśmy spodziewać się rynkowego debiutu nowego O S. Jeśli informacje się potwierdzą, Windows jedenaście trafi do nas już w październiku tego roku. Na aktualizację z Windows dziesięć wciąż mamy jednak czekać do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak wiecie, Nvidia szczyci się ray tracingiem i D L S S na kartach serii R T X, no ale też chce z tymi technologiami ewidentnie wyjść nieco dalej. No i dlatego pokazała, jak działa ray tracing właśnie na platformie opartej o procesor A R M. Urządzenia wykorzystujące procesory A R M cechują się wysoką energooszczędnością i coraz częściej można je znaleźć w nowoczesnych laptopach czy notebookach. Dotychczas jednak technologii tej nie łączono z grami wideo, które wymagają znacznie potężniejszych podzespołów o wysokim zużyciu energii elektrycznej. W niedalekiej przyszłości firma chce wprowadzenia na rynek energooszczędnych urządzeń, na których będzie można cieszyć się nowymi grami i z ray tracingiem. Pomóc ma w tym pakiet ułatwiający tworzenie oprogramowania wykorzystującego pięć najistotniejszych technologii powiązanych ze śledzeniem promieni w czasie rzeczywistym. Jak pewnie pamiętacie, kosmiczny teleskop Hubble'a był przez miesiąc nieaktywny. No, na szczęście udało się go przywrócić i no cóż, NASA powiedzmy świętuje sukces, ponieważ prezentuje dwa nowe spektakularne zdjęcia. Kosmiczny teleskop Hubble'a w czerwcu miał awarię. Przez kilka kolejnych tygodni inżynierowie z NASA próbowali przywrócić maszynę do działania, co w końcu się udało. Stało się to możliwe po przełączeniu się na zapasowy komputer. Teraz teleskop wznowił badania. NASA opublikowała pierwsze zdjęcia z kosmicznego teleskopu Hubble'a, które prezentują jego możliwości po wznowieniu działania. Na obrazach można zobaczyć dwie galaktyki widoczne z południowej półkuli. Warto też wspomnieć, że agencja pracuje nad alternatywnym teleskopem astronomicznym, który miałby wynieść w kosmos ogromny balon napełniony helem. Tak na wszelki wypadek, gdyby teleskop Hubble'a zepsuł się już doszczętnie. No cóż, wygląda na to, że temat pięć G wciąż wystarczająco grzeje ludzi, na tyle, że Polski Instytut Łączności wydał specjalną internetową mapkę natężenia pola magnetycznego. Po prostu wystarczy wejść w odpowiedni adres i możecie zobaczyć, jak to wygląda w naszym kraju. Nie wierzysz? Sprawdź. Takim hasłem nowy rządowy projekt reklamuje Instytut Łączności, Państwowy Instytut Badawczy. Jest to oczywiście nawiązanie do osób, które uważają, że poziom promieniowania elektromagnetycznego w otoczeniu jest za wysoki, a za sprawą masztów pięć G pogorszy się nasze zdrowie, nie mówiąc już o opiniach o tym, że pięć G zabija ptaki. Wchodząc na odpowiednią stronę, naszym oczom ukaże się mapka z kolorowymi punktami, których opis znajduje się w legendzie po prawej stronie. Poziom promieniowania podawany jest w woltach na metr, a wartość bezpieczna dla częstotliwości od dziesięciu do czterystu megaherców wynosi w tym wypadku dwadzieścia siedem woltów na metr. I cóż, to by było tyle ten tydzień. Ehm, Dzięki za oglądanie jak zawsze. Trzymajcie się w zdrowiu. Na razie. Hej!